Siemaneczko, moi drodzy, tutaj Józef z firmy STOL-PARK. Witam Was w kolejnym swoim filmiku. Kto obejrzał mój poprzedni filmik pod tytułem Jak to wytrzymało 30 lat? Otóż powiem, nie wytrzymało. Nie było tu ani lakieru na tym parkiecie, na tej mozaice. Tylko wtarty brud, woda, ten parkiet już był normalnie szary. Ale jest już wycyklowany, dopieszczony, jak to można powiedzieć, i będzie pokryty trzema warstwami lakieru na bazie żywicy. Otóż zapraszam do oglądania i miłego. No i jest nie do porównania. Piękna mozaika. Jeszcze jak to dostanie lakieru, będzie coś cudownego. Tutaj drugi pokoik jeszcze jest. Też taka sama mozaika, prawda, była chyba jeszcze w gorszym stanie. Ale jest tak samo cudownie. Bez lakieru jest pięknie.